Informacje, które docierają do nas o tym, co dzieje się w Stanach Zjednoczonych, co planuje Donald Trump, co ogłasza Donald Trump, co się właściwie dzieje w polityce międzynarodowej, są w pewien sposób niepokojące, bo można wysunąć tezę, którą w tym filmie może nie tyle będziemy próbować bronić, co bardziej wam pokazać jako pewną wersję myślenia o obecnej sytuacji. Można odnieść wrażenie, że Stany Zjednoczone stają niebezpiecznie blisko Rosji, interesów rosyjskich w Europie, na świecie, w kontekście wojny w Ukrainie i tak dalej, i tak dalej. W tym filmie o tym porozmawiamy, bo mamy wrażenie, że ilość pojedynczych wydarzeń, które mogą nas nakierowywać na tego typu tok myślenia, jest na tyle duża, że nie można tego tak po prostu, wiecie, zostawić i uznać, że nie, no dobra, to już jest przesada, to brzmi zbyt jak science fiction. W tym filmie porozmawiamy sobie o tym, porozmawiamy o bardzo konkretnych rzeczach, więc bez zbędnego przedłużenia zostawcie lajka, zostawcie suba, nam będzie bardzo miło, wy będziecie widzieć nasze filmy, lećmy do tego materiału i spróbujmy omawiać te kwestie w miarę po kolei. To może nie być takie proste, więc trzymajmy jakąś chronologię. Po wydarzeniach, które miały miejsce w Białym Domu, gdzie Zełenski i Donald Trump i J.D. Vance i Rubio, chociaż on siedział smutny, się pokłócili, prawda? I cały świat o tym wiedział, cały świat o tym mówił i zresztą mówi do teraz, nie ma co się oszukiwać. Przyszedł czas na jakieś działania. Działania ze strony chociażby Stanów Zjednoczonych, które to stwierdziły, że one chcą po prostu uzyskać to, co chcą uzyskać i no jak widać nie zawahają się przed niczym. Z Białego Domu wyszedł następujący komunikat. Prezydent jasno dał do zrozumienia, że skupia się na pokoju. Potrzebujemy, aby nasi partnerzy również byli oddani temu celowi. Wstrzymujemy i dokonujemy przeglądu naszej pomocy, aby upewnić się, że przyczynia się ona do rozwiązania sprawy. Ta wypowiedź odnosi się do wstrzymania dostaw broni dla Ukrainy. Jest to rzecz z kategorii, trochę już nie ma sensu tego mówić w obecnych czasach, ale trudno i tak powiemy, co do których musimy przyznać, no nie spodziewaliśmy się tego. To wygląda jak ta kolejna rzecz, którą Trump nawet w jakimś stopniu zapowiadał, że to jest możliwe i w sumie wszyscy powinniśmy się spodziewać, że to jest możliwe, ale w momencie, kiedy wiecie, było jeszcze parę miesięcy temu chociażby i wszyscy to słyszeli, to nikt nie brał tego tak do końca na poważnie, bo była to zbyt abstrakcyjna wizja rzeczywistości, żeby mogła się wydarzyć, a tymczasem okazuje się, że jest prawdziwa i właśnie dzieje się na naszych oczach. Według różnych ustaleń, to nie jest tak, że Ukraina po tym, jak przestanie dostawać dostawy broni, to wiecie, jakby upadnie w dzień czy coś, ale mówi się o tym, że te zapasy mogą im się wyczerpać do końca lata, czyli czasu teoretycznie nie zostało im tak dużo. No a pomijając też to, wiecie, z takimi ustaleniami to jest trochę tak, że zawsze jednak trzeba brać pod uwagę, że może to są optymistyczne założenia, że może są to lekko propagandowe założenia, cokolwiek. Prawda jest taka, że nie do końca wiemy, ile czasu Ukraina ma teraz z zapasami, które posiada na swoim terytorium, których już wiecie, za bardzo nie da się odebrać. A także druga sprawa, która w tym wszystkim się przebija i naszym zdaniem mówi się o niej za mało, to język, który jest użyty w tym komunikacie, jest ta kwestia nakłonienia partnerów, w tym wypadku Unii Europejskiej, do tego, żeby oni też przemyśleli, jakiej pomocy udzielają, żeby zmierzać właśnie do pokoju. No i biorąc to pod uwagę, w sensie my nie twierdzimy, że to się stanie znowu, ale jednak brzmi to trochę w taki sposób, jakby gdzieś na stole istniała opcja, w której Stany Zjednoczone na przykład powiedzą, że no europejscy partnerzy nie mogą wysyłać amerykańskiego sprzętu do Ukrainy. To działa w ten sposób trochę, że jeśli jesteście producentami broni i tak dalej, to możecie się nie zgadzać na to, żeby państwo nawet, które ją kupiło, wysłało do innego państwa. To często jest kwestia w polityce międzynarodowej. Jakby nie twierdzimy oczywiście, że Stany Zjednoczone to zrobią, ale zmierzamy do tego, że ta wypowiedź no trochę sugeruje, że jest to możliwe. No więc mamy zawieszenie pomocy militarnej dla Ukrainy. To wszystko dzieje się, co też warto gdzieś tam zaznaczyć, w trakcie okrzyków Elona Muska o tym, że w ogóle Zełenski to powinien ustąpić ze stanowiska że powinien zostać wysłany do jakiegoś innego państwa, wyjechać z Ukrainy, bo dopiero wtedy negocjacje jakieś będą miały miejsce i będą mogły być sensowne. Elon Musk się odpala, mówi o tym, że to jest, wiecie, zmiana reżimu po prostu, że trzeba wyzwolić Ukrainę od Zełenskiego i tak dalej, i tak dalej. Znajduje podobno jakieś tam poparcie niektórych republikańskich kongresmenów. Jest coś na rzeczy, w sensie nie twierdzimy, że już wymuszono to na Zełenskim, ale no jakby jest taka narracja. To wygląda to dziwnie. A przy okazji warto zaznaczyć, że to nie jest jedyna rzecz, która się stała w ostatnim, nawet nie wiemy ile godzin ostatnich, ale ilość informacji, które właśnie w jakiś sposób sprawiają, że mamy takie, ale chwila, czemu to jest gra na stronę Rosji w tym wypadku, jest naprawdę sporo. Bo na przykład amerykańskie media donoszą o tym, że toczą się rozmowy między Stanami Zjednoczonymi a Rosją, które miały się w ogóle rozpocząć w Rijadzie w trakcie tych rozmów pokojowych, na które nie była Unia Europejska zaproszona i Ukraina, zaraz domyślicie się czemu, biorąc pod uwagę, co wam zacznijmy opowiadać. W trakcie tych rozmów miał też paść temat Nord Stream 2. I ogólnie rzecz biorąc, wydaje się, że istnieje, przynajmniej w amerykańskich mediach, jakiś taki przeciek o tym, że toczą się rozmowy po to, żeby wrócić do tego projektu. Jeśli ktoś nie pamięta, Nord Stream 2 to był ten gazociąg, który szedł z Rosji do Niemiec i był bardzo kontrowersyjną rzeczą i wybuchł sobie sam, prawda, na początku wojny w Ukrainie. To była trochę taka kwestia, że chyba wszyscy uznali, no dobra, to chyba jest po temacie, no bo biorąc pod uwagę to, co robi Rosja, to przynajmniej na razie nikt nie chciał wracać do tego tematu i nie chciał mówić tego na głos, bo wiedział, że spotka się z to dosyć dużym oporem ze strony społeczności europejskiej. Tymczasem okazuje się, przynajmniej tak donoszą media, że gdzieś tam Rosja ze Stanami Zjednoczonymi sobie rozmawia o tym, żeby to może wznowić ten projekt i może niech amerykańskie firmy sobie na tym skorzystają w jakiś sposób jeszcze w tym wszystkim wezmą udział. Pojawiają się różne teorie po co i tak dalej, pojawiają się teorie o tym, że może Stany w ten sposób zapewniałyby nam gaz, zamiast tego, który, wiecie, zdeklarowały się sprzedawać za pomocą tych wszystkich gazoportów i tak dalej. No ale nie ma to tak naprawdę żadnego znaczenia w kontekście tego, że jest to działanie, które jest absolutnie na rękę Rosji, więc jeśli toczą się takie rozmowy między Stanami a Rosją, no to de facto można już mówić, że mówimy o jakimś, wiecie, takim no odmrożeniu relacji. Padają jakieś słowa, na razie pojedyncze, ale jednak o kwestii sankcji, tego, że może już czas przestać dawać takie sankcje na Rosję, czas zacząć znosić sankcje na Rosję. Dzisiaj wyszło, że Starbucks rejestruje znaki towarowe w Rosji. Przypominamy, że wiecie, dużo amerykańskich firm wyszło z Rosji, przynajmniej częściowo. Starbucks między innymi też wyszedł z Rosji i teraz nagle zachowuje się tak, jakby wiedział coś o tym, że być może, wiecie, ten taki ban dla firm amerykańskich w Rosji się skończy i być może trzeba już rejestrować jakiś znak towarowy, żeby być trochę do przodu. Tego typu informacje sprawiają, że ciężko nie myśleć o, wiecie, resecie na przykład z Rosją między Stanami Zjednoczonymi, ale jeśli ktoś myśli, że skończyliśmy, to spokojnie, absolutnie nie skończyliśmy. Mamy kwestię dotyczącą chociażby Iranu, Rosji i Stanów Zjednoczonych. Okazało się, że Stany Zjednoczone, Donald Trump poprosił Rosję, żeby ta została mediatorem między Stanami a Iranem, co jest też jakąś zaskakującą rzeczą, bo po pierwsze jakby ustalanie kogoś jako swojego, no właśnie tego mediatora i tak dalej, jest rzeczą, która daje bardzo dużo takiego międzynarodowego splendoru, powiedzmy osobie, czy państwu w tym wypadku, które tym mediatorem zostaje. Między innymi dlatego Arabia Saudyjska tak bardzo walczyła o to, żeby być mediatorem, czy tym miejscem, w którym spotkała się Rosja ze Stanami Zjednoczonymi. Biorąc to pod uwagę, wzięcie Rosji jest bardzo mocnym takim wzmacniającym ją ruchem na arenie międzynarodowej. W ogóle z innej strony jest pytanie, O co tu w ogóle chodzi i dlaczego Rosja? Biorąc pod uwagę relacje między tymi wszystkimi trzema państwami, jakby wiecie, naraz i osobno, trochę jest to niejasne, bo w sumie czemu Rosja miałaby pomagać Stanom dogadać się z Iranem, skoro dla Rosji to, że Iran jest niedogadujący się ze Stanami, jest w ogóle najlepszą rzeczą na świecie? Czemu Iran miałby chcieć, żeby to Rosja była mediatorem, skoro nie ufa jej specjalnie, co o czym piszą analitycy w tym momencie, że to jakby wiadomo, oni się dogadują, ale to wynika trochę z tego, że Iran musi się dogadywać z Rosją, bo nie może z nikim innym, ale to nie jest tak, że wiecie, Iran kocha Rosję, a poza tym przypominamy, że Iran jest bardzo, ale to bardzo mocno antyamerykański, w sumie trzyma się z Rosją, też dlatego, że no musi się z nimi trzymać, bo tak bardzo nienawidzi Ameryki. W tym kotle wspólnych interesów i sprzecznych interesów trochę nikt nie rozumie, jak to w ogóle miałoby zajść, czemu Rosja, Iran i Stany miałyby się nagle dogadywać. Wydaje się, że to jest właśnie też taka kolejna rzecz, która ma pokazać, że jest jakieś przywracanie Rosji do stolika nawet bardziej niż próba dogadania się z Iranem, albo jakiś potencjalnie brak realizmu w polityce międzynarodowej, jeśli chodzi o Trumpa, no bo to się po prostu nie spina na bardzo wielu poziomach. Więc patrząc na to wszystko, można uznać, że Stany Zjednoczone naprawdę mają kierunek godzenia się z Rosją, uznawania siebie nawzajem. Dużo mówi się o tym, że powodem do tego wszystkiego może być też kwestia związana z surowcami, mianowicie tym, że Stany Zjednoczone mają bardzo dużą chrapkę na surowce, które znajdują się na ziemiach zależnych od Rosji i tak dalej. I były takie właśnie nawet po Arabii Saudyjskiej rozmowy o tym i podobno tutaj też jest jakaś kwestia właśnie dealu, jeśli chodzi o surowce, która może wchodzić w grę, więc w ogóle widzicie, Zełenski ma za mało surowców po prostu, może dlatego nie jest lubiany, Rosja ma więcej, więc prawda, można się z nimi dogadywać. To jest jakby jedna rzecz, tak? Stany Zjednoczone dogadują się bardzo mocno z Rosją i w tym samym czasie dalej kłócą się ze wszystkimi swoimi tradycyjnie sojusznikami, jeśli uznamy Rosję za tradycyjnie wroga Stanów Zjednoczonych, nie wiem, czy kojarzycie zimną wojnę, ale był taki moment, to jakby reszta świata w tym wypadku raczej, przynajmniej tego zachodniego, była kojarzona jako sojusznicy Stanów Zjednoczonych. W momencie, kiedy Stany dogadują się z Rosją i to widać po prostu, te wszystkie przecieki, te wszystkie informacje, to widać, że coś jest na rzeczy, cła zapowiedziane na Europę. W tym momencie Donald Trump przywraca cła z powrotem na Meksyk i Kanadę. W sensie to było tak, że on je najpierw nałożył, potem się z nich wycofał po chwili, bo stwierdził, że o, w sumie oni spełnili to, co ja mówiłem, przy czym oni nawet nie zdążyli nic zrobić. Kiedy mieli zrobić? To się działo jednego dnia praktycznie. Donald Trump wtedy z tych ceł zszedł, a teraz nagle mówi, że cła przywraca i w sumie co, no Trudeau na to odpowiedział, że no dobra, ale to my musimy też przywrócić, bo Meksyk, Kanada, no w sensie to są wielcy partnerzy handlowi Stanów, ale muszą zareagować, więc Trudeau z Kanady powiedział, że no to ja też przywracam. Na co Donald Trump stwierdził, że jak ty zrobisz cła w odwecie na to, że my zrobiliśmy cła, to ja nałożę na ciebie jeszcze większe cła. Czyli Donald Trump naprawdę myśli, że może nałożyć cła na jakieś państwo i to państwo nie odpowie swoimi cłami. On zakłada, że to jest w ogóle możliwy scenariusz w polityce międzynarodowej. Chiny idą na całkowitą wojnę handlową ze Stanami, więc chociaż tyle dobrego, że klasyczni wrogowie zostają klasycznymi wrogami, bo już byśmy się całkowicie pogubili, gdyby Donald Trump nagle stwierdził, że uwielbia Chiny i się zaczął z nimi dogadywać. Wtedy już nic nie miałoby sensu. Nie jakby teraz miało, ale wiecie, no w sensie to już byłby naprawdę absurd. Przynajmniej to zostaje niezmienne. No ale tak jak mówimy, sytuacja robi się zagmatwana. I w tym wszystkim może jeszcze pojawić się ktoś, kto stwierdzi, że dobra, może to jest taktyka negocjacyjna na Ukrainę, żeby pokazać im, że są zagrożeni, więc że muszą się z nami koniecznie dogadać. No i z jednej strony dostrzegamy ten argument, nie zgadzamy się z nim dlatego, że mamy wrażenie, że to jest potworny overkill. Byłby skuteczny, dlatego że o tym zaraz Ukraina właściwie się zgodziła na żądania Trumpa. W sensie wydaje nam się, że to jest zniechęcanie do siebie wszystkich innych sojuszników. I na koniec dnia overkill, tak jak mówimy. W sensie wydaje się, że Stany mogły to uzyskać po prostu czekając jeszcze jeden dzień. I chyba w ogóle tak się stało, bo Ukraina Ogłosiła, Zełenski ogłosił, że on jest gotowy podpisać tego deala, o którego się pierwotnie pokłócili, tego deala surowcowego, w ogóle w dowolnym momencie i w dowolnym czasie, a do tego on też chce końca wojny, więc on jest się w stanie zgodzić na pokój, czy właściwie na zawieszenie broni w powietrzu i na morzach, tak? W sensie, że to jest jego propozycja, żeby zawiesić wojnę w powietrzu i na morzach, czyli żeby już nie latały rakiety, żeby no, marynarka się jakoś nie ścierała ze sobą i do tego wszystkiego chce wymienić więźniów, tak? Chce dokonać wymiany więźniów, jest gotowy wtedy zrobić te kroki, żeby iść w stronę końca wojny. Co swoją drogą wydaje się być też jednocześnie potężnym takim, wiecie, hołdem lennym w stronę Stanów Zjednoczonych i chyba nie miał po prostu alternatywy, chyba nie mógł już nic zrobić, stwierdził, że po prostu nie ma szans i to jest jakby za mocne, co się dzieje. A z drugiej strony też to jest taka chyba trochę rzucona piłka w stronę Rosji i takie trochę pokazanie, że zobaczcie, dobra, chcecie tak bardzo dyplomacji z Rosją, okej, to zróbmy tą umowę, że nie wolno strzelać z rakiet i zobaczmy, ile Rosji zajmie, zanim zaczną strzelać z rakiet. I w sensie to może jest jakiś pomysł na to wszystko. W każdym razie sytuacja na świecie jest po prostu dziwna. Nie do końca rozumiemy, w co gra Trump, nie mamy pewności, czy ktokolwiek rozumie, nie mamy pewności nawet, czy Donald Trump rozumie do końca, w co gra. Wydaje się, że po prostu stwierdził on, że pokaże Ukrainie, gdzie jej miejsce. No jakby udało mu się, no udało mu się pokazać Ukrainie, że nie jest najpotężniejszym państwem na świecie. No nikt się nie spodziewał. Pewnie dostanie to, czego chciał na koniec i zostanie podpisana z nim ta umowa, tylko wydaje nam się, że mógł do tego dojść jeszcze w milion innych sposobów, wymagających, no nie wiem, trochę dyplomacji, jakiejś sensownej dyplomacji i byłby w stanie to zrobić. Okej, pokazał się jako bardzo twardy przywódca, jednocześnie zarażając do siebie cały zachodni świat, który jest trochę w momencie paniki, jakby patrząc na to, co robi Unia Europejska i tak dalej. W sensie może nie paniki w rozumieniu, że wszyscy biegają bez głowy, tylko w rozumieniu raczej, wiecie, jakiegoś wzmacniania obronności i tak dalej. Ursula von der Leyen teraz chociażby proponuje, aby wydatki na obronność nie były wliczane do procedury nadmiernego deficytu. Zmierzamy do tego, że jakby jest to taka rzecz, o której Polsce w ogóle chodziło od dawna, no i wydaje się po prostu, że będzie na to jakiś przeznaczony limit finansowy, co do którego będzie można się zadłużać ponad to, co Unia Europejska normalnie pozwala się państwom zadłużać. To już jakby wiadomo, jeszcze państwa muszą zaakceptować i tak dalej, ktoś na pewno będzie przeciw, więc nie twierdzimy, że to jest jakby rozwiązanie jakiegokolwiek problemu, ale wydaje się, że to jest taka pierwsza, wiecie, poważna inicjatywa poza tylko mówieniem o tym, że trzeba coś zrobić. Zmierzam po prostu do tego, że wydaje się, że świat ma takie, o mój Boże, Stany Zjednoczone są całkowicie nieprzewidywalne w tym momencie, nie wiemy, o co chodzi. Nieważne, jak jesteśmy bliskimi partnerami, jak jesteśmy Kanadą, Meksykiem, Europą, to Stany dążą na nas cła i to jest wszystko, co w tym momencie robią. Dogadują się, czy jakby próbują polepszać stosunki w sumie z jednym państwem na świecie i to jest Rosja. To jest dziwna sytuacja. Może Trump ma jakieś szachy 5D albo 6D, może ma. Jeśli tak ktoś tak uważa, okej. Ale mamy wrażenie, że jednak wiecie, no nawet jeśli Donald Trump doprowadzi do pokoju w Ukrainie, a to będzie pokój polegający na tym, że zabierze Ukrainie broń i Ukraina będzie musiała się po prostu poddać i zostanie przejęta przez Rosję, może nawet jeśli nie w sensie będzie rosyjska flaga, to rząd marionetkowy będzie chociażby obsadzony w Kijowie. Czy to jest pokój, czy po prostu Donald Trump oddał Ukrainę, nie? No mamy wrażenie, że to drugie. Zobaczymy oczywiście, jak to wszystko się skończy. Zostawcie lajka, zostawcie suba, żeby być na bieżąco. To jest nasz inny polecam, my serdecznie naszym patronem, naszego patronita, staramy się dla was. Cześć!